Strojki, stoczka, boczkę, slay. Jakiej toki boki, co ty znowu, Angela, bredzisz? Pazu. Jestem akurat ze swoją grupą na podwórku. A ogólnie to poszłabym z moją grupą do klasy, ale ja mam grupę przedszkolaki i żłob, żłobek. To ja sobie pójdę tam do mojej grupy. Ogólnie Mikcia nie pierwszy raz jest w tym przedszkolu, ale najczęściej odprowadzają Teresa, bo bierzą przy okazji, jak idzie z Julcią. O, i trafiłam sobie w końcu do oddziału przedszkolnego. Dzień dobry. Oddział przedszkolny, ale wózeczki zostawiamy na polu. Wózeczki zostawiamy na polu. Przepraszam, ale ona śpi. No dobrze, nic się nie stało, na drugi raz wózek zostaje na polu. To ja panu ją zostawiam. Pan jest jej nauczycielem? No pewnie tak. Plecak tam niech pan jej zostawi. A czekaj, Kaśka, kto jest jej nauczycielem? Nie wiem, czekaj, chodź. On jest w oddziału przedszkolnym czy zarówkowym? Przedszkolnym, no to ja. Dzień dobry, witam, mam na imię y, Karolina. Dzień dobry, ja mam na imię Ola. A mała? Mija. To pani Olu, ja się zajmuję Miją przez cały prawie rok. Jak będzie oddział przedszkolny, zarówkowy, bo na razie to oddział przedszkolny, nie żłobkowy. Tak, oddział przedszkolny. Jak będzie oddział żłobkowy, yy, zarówkowy, to do pana, ale nie wiem, czy za rok się zmieniam nauczyciela. Dobrze, to ja bardzo dziękuję. Zostawiam pod opieką, wiem, że będzie dobrze. Pani ją dopilnuje. Niech pani się nie przejmuje, my zawsze dopilnujemy dzieciaka. To ja idę. Plecak tam powieszę, dobrze, dobrze. Po co jej plecak, jak widzę, że mają nie? To nie musi być plecaka, to zabieram.